Cześć kochani, słuchajcie, mamy Virtuti Prostituti. Powiem wam tak, nie ma już w Polsce oznaczeń, medali dla zasłużonych, rozumiecie? Oni skurwili, zeszmacili po prostu już wszystko. Urząd prezydenta to jest kurwa jedne wielkie szambo, słuchajcie, burdel dla tych prawacko-pisowskich ścierw, tych z TVP byłego, rozumiecie? Ta Ogórek, ta Paczulska, one dostały kurwa medale. No przecież ja pierdolę, słuchajcie. Oczywiście to się wiąże wszystko z kasą, nie? Bo za każdym takim medalem to kurwa kasiora idzie. To jeszcze ten chuj musiał kurwa rozdać. Debil pierdolony niech już spierdala, słuchajcie, z tego pałacu, bo już nie idzie tego oglądać ani słuchać. Powiem wam tak, no generalnie urząd prezydenta już jest w ogóle do niczego niepotrzebny, słuchajcie. Bo to wychodzi na to, że słuchajcie, Rusy to też przepinają kurwa z munduru medale na piżamę, rozumiecie? No to taką ma to wartość, rozumiecie? Ja nie wiem, ja mam nadzieję, że kiedyś się znajdzie taki prezydent, który weźmie i poodbiera Macierewiczowi i wszystkim innym, kurwa, te wszystkie medale, słuchajcie, i kasę będą musieli zwrócić. Albo niech się pierdolą z tą kasą. W każdym bądź razie powiem wam tak, jak im ręka nie zadrży i oni go zaprzysiężą, co ja, kurwa, nawet nie chcę oglądać, ja nawet nie włączam telewizora, zresztą w ogóle nie oglądam telewizora. Słuchajcie, to jest po prostu, no burdel, rozumiecie? Burdel! I będą mieli swojego sutenera. I dlatego te wszystkie kurwy teraz będą miały swojego sutenera. A my, kochani, jesteśmy demokraci. Pamiętajcie, my łączymy kropki, trzymamy się razem, mamy do 2027 czas, żeby jeszcze to wszystko wyprostować. Także pierdolcie to wszystko, nawet jak go zaprzysiężą, chociaż nie powinni, bo przepisy, kurwa, na to nie pozwalają. To pamiętajcie, jak będziecie przechodzić przez plac i będziecie widzieli prezydencki ten burdel tam, to po prostu w drugą stronę odwrócić głowę, nie zwracajcie w ogóle na to uwagi. Także kochani, trzymamy się razem, łączymy kropki. Nie odstawiamy kurwa nogi. Pamiętajcie i przestańcie się denerwować, słuchajcie. Będzie dobrze, my się trzymamy razem i mamy szeryfa. I mamy Donalda Tuska. Całuję was wszystkich serdecznie i pozdrawiam, kochani.